Trójkąt śmierci tradera. Oczywiście śmierci w cudzysłowie. Tak sobie właśnie wymyśliłem taką chwytliwą terminologię. Wprost na nagłówki gazet. Trójkąt śmierci tradera, zwłaszcza detalicznego. Usilne próby przewidzenia rynku i przyszłości. Niechęć do money managementu, a w tym oczywiście chęć betowania za wysoko i niechęć do ucinania strat. Oraz trzecia rzecz, wiązanie swojej samooceny ze spełnieniem się tych przewidywań jego i zarabianiem pieniędzy, albo ogólnie z pieniędzmi, wiązanie samooceny z pieniędzmi i trafnością swoich przewidywań. Te trzy rzeczy tworzą błędne koło. No bo po co ci money management, po co ci risk management, jeśli twoim celem jest przewidywać rynek. Jeśli będziesz przewidywał rynek, nie musisz ciąć strat ani bawić się w takie pierdoły jak ograniczanie ryzyka. <clears throat> No a wiązanie swojej samooceny, no to wiadomo. Roller coaster emocjonalny, złe decyzje, impulsywność, reaktywność. <clears throat> I takie usilne dążenie do zwycięstwa za wszelką cenę na tym rynku, nie? Co jest po prostu przyczynkiem do autodestrukcji.